Dobra robota, chłopcy. To był udany dzień, bo były z nami dzieciaki. Jakie jest to oko? Nie wiem, czy śpi. Nie czaję. Gdy patrzę na Luka i Tana, myślę o tym, co mija Petera. dzień. Zostawimy teraz chłopaków, a potem zabierzemy Petera i mojego bratanka Fina. Spędzimy popołudnie na łodzi. Może z nimi złapiemy kolejne dwie ryby. Skakujcie. Każdy rodzic stara się zrozumieć swoje dzieci i ich problemy. Ja natomiast nie mam pojęcia, przez co przychodzi mój syn. Nawet sobie nie wyobrażam, jak to jest mieć 12 lat i nie móc pójść na plac zabaw czy pograć w nogę. W To potrafi człowieka wykończyć. Złapiemy coś. Widzicie te plamy? Spójrzcie. Ja nie widzę. Dla swoich dzieciaków zrobiłbym wszystko. Mogę jedynie jak najlepiej spędzać z nimi czas. Szafa gra, Peter. Co to jest? Spójrzcie tam. Chyba widzę. O, rany. O martwy chumbak. Nie do wiary. Rekin się do niego dobrał. Widzę dwa żarłacze ludojaty. Chcę zobaczyć rekiny. Zwykle uwielbiają plamy. Jakie plamy? Te kałuże tłuszczu. Tam jest. Tam jest. Chcę go cofnąć. Dalej, ugryź. Nadpływa. Patrzcie. Ale super. Sztosik. Podgryza go. Zobaczcie, wynurzył się z wody. Aż zgłodniałem. To by nie przekąsił wieloryba. Ja nie mogę. Bardzo się cieszę, że Peter popłynął z nami, bo nie wiem, jak długo jeszcze będzie w stanie to robić. Spójrz na te pływające kawały mięcha. Cieszymy się każdą taką chwilą. To był świetny dzień. Chłopak będzie miał co opowiadać po wakacjach. Pora płynąć do skupu. Tak. O mój Boże. Czołem. Czołem. Chodź, Maggie, słonko moje. O, kocham Cię. Jak było u lekarza? Miałaś pobieraną krew? Nie. Byłaś dzielna. Jestem twardzielką. Bardziej niż twój brat? Kocham cię. Nareszcie jest na co popatrzeć. Zważmy tuszę. 601 funtów. I co myślisz? Liczymy na dobry kolor. Nie czerwony, ale wręcz rubinowy. No i tłuszcz też jest mile widziany. Pierwsza to nic wyjątkowego. Czerwone, chude mięso. Nawet odrobiny tłuszczu. Naprawdę śladowe ilości. Ile dostaniemy? Popyt jest, więc dam Wam 10 dolców za funt. Świetnie, dzięki. Obejrzyjmy jeszcze drugą rybę. Mamy 529 funtów. Nieźle. Niestety czerwone, gumowate mięso. Nie mogę go nawet przebić kciukiem. Żartujesz? Trzeba się naprawdę przyłożyć. Miałem nadzieję, że będą upasione na śledziach. Może dopiero przypłynęły. Ile? Dam 9 dolców. No dobra. Liczyłem na więcej. Jeszcze parawka i mamy wszystko. Musi nam to wystarczyć. Załoga potrzebowała kilku dni, żeby się zgrać, ale teraz będzie już tylko lepiej.